Get ready.
Długo przyszło mi czekać na możliwość zagrania w kontynuację Fate Extra. W Japonii Fate Extra CCC debiutowało już w 2013 roku, ale niestety nie pojawił się żaden wydawca chętny wydać ten tytuł na zachodzie. Dlatego sprawę w swoje ręce wzięła społeczność i przygotowała fanowskie tłumaczenie gry na język angielski. Dzięki nim po ponad dekadzie oczekiwań mogę w końcu ograć tę produkcję i przekonać się, czy było warto czekać. Jeśli nie wiecie, to większość utworów serii Fate, czy to gier, czy anime, czy nowelek, opiera się o koncept wojny Świętego Graala, w którym magowie przywołują sługi oparte o postacie historyczne i walczą ze sobą, by ostatni ocalały mógł sięgnąć po potężny artefakt zdolny spełnić każde życzenie. Nie inaczej jest w Fate Extra. W pierwszej części trafiamy do cyfrowego świata nazywanego Seraph, w którym toczy się walka o Graala, a my wcielamy się w jednego z magów, których moce w tym świecie oparte są o hakowanie. Jednak w pewnym momencie ktoś zakłóca przebieg wojny i w tym momencie rozpoczyna się fabuła Fate Extra CCC. Uczestnicy bowiem zostają uwięzieni po ciemnej stronie księżyca i muszą połączyć swoje siły, by znaleźć drogę powrotną oraz kontynuować bitwę o Graala. Taki zabieg pozwala lepiej poznać dotychczasowych przeciwników i spojrzeć na nich z innej perspektywy. Naturalnie pojawiają się też nowe, ciekawe postacie, jak chociażby Hikikomori Jinako Karigiri. W końcu mamy też antagonistkę z prawdziwego zdarzenia. Bibi, bo tak ma na imię, stara się za wszelką cenę powstrzymać uwięzionych przed ucieczką, nawet kosztem naszego życia. Gra jest miksem JRPG z visual novel, dlatego ogromną ilość czasu spędza się na czytaniu dialogów, opisów sytuacji oraz przemyśleń protagonisty lub protagonistki, bo przy rozpoczęciu zabawy oprócz imienia wybieramy też płeć naszego awatara. I wydaje mi się, że dużo więcej dialogów jest zdubbingowane niż w poprzedniku, choć dalej trafimy na nieczytane wypowiedzi, gdzie usłyszymy jedynie półsłówka na początku. Sama opowieść w CCC wciąga mocniej niż w jedynce. Wydarzenia, jakimi będziemy świadkami, są też dużo bardziej interesujące, a sojusznicy i przeciwnicy są lepiej napisani, przez co cała historia jest dużo bardziej emocjonalna.
Warto nadmienić, że wybór naszego przyzwanego sługi nie jest wyłącznie decyzją kosmetyczną, bo wpływa też na wydarzenia, jakich będziemy świadkami. W końcu przez całą grę towarzyszy nam ta jedna, konkretna postać z własnymi dialogami i wątkami. Dlatego osoby, które chciałyby wyciągnąć wszystko, co Fate Extra CCC ma do zaoferowania, musiałyby ukończyć grę 4 razy. Biorąc pod uwagę, że jedno pełne przejście to około 25-30 godzin, to o brak zawartości nie ma co się martwić. Drogę ucieczki z ciemnej strony księżyca będziemy musieli odnaleźć w labiryncie Sakury. To lokacja złożona z wielu pięter nazywanych arenami i stworzona przez antagonistkę, by odgrodzić uwięzionych po ciemnej stronie księżyca od miejsca, gdzie toczyła się wojna o Graala. W tym odpowiedniku dungeonów spędzimy większą część czasu gry, zwiedzając korytarze, znajdując przydatne przedmioty i zdobywając doświadczenie na przeciwnikach. Eksploracja jest urozmaicona wieloma wydarzeniami fabularnymi, więc ciągle coś się dzieje. Nie napotkamy sytuacji, że biegamy bezmyślnie po arenach, aby tylko odblokować dalej historię. System walki nie zmienił się ani trochę w stosunku do poprzednika. Dalej potyczki podzielone są na tury składające się z 6 ruchów każda. Dlatego musimy mieć trochę szczęścia oraz zmysłu taktycznego, pozwalającego przewidywać ruchy przeciwnika, bo nigdy nie znamy wszystkich jego zamiarów. Planując działania w przód, decydujemy, jaki jeden z 3 ataków podstawowych wykonać, biorąc pod uwagę, że działają one na zasadzie papier, kamień, nożyce. To jest obrona jest dobra na atak, atak pokonuje przełamanie, a przełamanie jest skuteczne przeciw obronie. Do tego dochodzą umiejętności, zaklęcia oraz przedmioty. Osobną kwestią są szlachetne widma, indywidualne dla każdego sługi. Możliwości ich aktywowania wymagają spełniania konkretnych warunków, ale w zamian są to ataki zdolne zmienić przebieg bitwy i posiadające całkiem fajne, unikatowe animacje wykonania. Gra oferuje 3 poziomy trudności, ale tak naprawdę prawdziwego wyboru dokonujemy w momencie wybrania swojego sługi. Gra z Lisią Caster stanowi zdecydowanie największe wyzwanie, bo jej umiejętności są ograniczane maną, nie zadaje jakichś dużych obrażeń zwykłymi ciosami i jest najmniej wytrzymała. To wymaga od nas dużo bardziej przemyślanych ruchów. Z kolei postacie fizyczne jak Saber, Archer czy dodany w CCC Gilgamesz potrafią przejeżdżać się po przeciwniku jak czołg. Niby każdy sługa powinien w założeniu mieć swoje mocne i słabe strony, ale balans między nimi nie jest zbyt przemyślany.
Poziom trudności walk odczuwamy przede wszystkim podczas starć z bossami. To najbardziej skomplikowane potyczki, do których przygotowujemy się przez cały rozdział. Jeśli okażemy się słabsi, to obejrzeć możemy specjalną cutscenkę ukazującą konsekwencje przegranej. Zawsze lubiłem takie motywy, bo dorzucają fabularny kontekst towarzyszący porażce i dzięki temu poczujemy jej ciężar. Kiedy przeciwnika pokonamy, to przechodzimy do kolejnego etapu bitwy. W jego trakcie porzucamy argumenty siłowe na rzecz słowa, bo z pokonanym wrogiem rozpoczynamy rozmowę, której celem jest przełamanie jego bariery mentalnej, co pozwala mu uwolnić swoje prawdziwe ja. Do tego wykorzystujemy zebrane informacje osobiste w ramach mechaniki nazywanej Secret Garden. To też dla nas okazja, by lepiej poznać przeciwniczki, bo nie ma co ukrywać, gra mocno skupia się na wypełnianiu listy postaci różnymi waifu. A to prowadzi do kolejnego istotnego elementu gry, jej typowo japońskiej swawolności. Fate Extra CCC wypełnione jest elementami fanserwisu i ecchi, czyli mówiąc w skrócie lekką erotyką. A to mamy jakieś scenki rodem z taniej haremówy, a to piersi absurdalnie wielkich rozmiarów, czy sugestywne dialogi. Nawet w ramach wspomnianego Secret Garden odkrywamy fetysze bohaterek i dowiadujemy się takich informacji jak ich wymiary albo ulubiony kolor bielizny. Jest tego dużo więcej niż w pierwszej części i wcale bym się nie zdziwił, jakby to był powód, dlaczego gra nigdy nie trafiła do dystrybucji na zachodzie. Gracz nieprzyzwyczajony do japońskiej myśli erotycznej może poczuć się tym przytłoczony. W produkcji nie uświadczymy za dużo zawartości pobocznej. Są sidequesty otrzymywane od jednej z postaci, polegające na znalezieniu dla niej czegoś lub pokonaniu przeciwnika. W nagrodę dostaniemy dekorację do naszego pokoju, w którym czas spędzamy głównie na rozmowach z naszym sługą. Odblokować też możemy alternatywne stroje dla postaci, a w finałowej lokacji stoczymy bonusowe walki. Gra jest tytułem ekskluzywnym dla PlayStation Portable, dlatego w kwestii oprawy wideo nie ma co się spodziewać fajerwerków. Ale to nie zmienia faktu, że jak na możliwości tej przenośnej konsoli, produkcja prezentuje się dobrze. Modele postaci są w porządku, projekty aren ciekawe, a grafiki bohaterów mają ładną kreskę. Udanym wizualiom towarzyszy też całkiem przyjemna dla ucha muzyka. Ścieżka dźwiękowa może nie zapadnie mi głęboko w pamięć, ale zdecydowanie umilała obcowanie z tą produkcją.
Fate Extra CCC to gra mocno oparta o poprzednika i nie wprowadza za wielu zmian. Dlatego jest to sequel warty polecenia przede wszystkim osobom, którym podobała się jedynka. Takie osoby dostaną wtedy po prostu więcej tego samego i trochę lepiej. Szkoda, że seria zrezygnowała z RPGowej formuły i już dalsze kontynuacje z podtytułem Extella poszły w stronę Muso. Ja bawiłem się przy Extra CCC świetnie i wciąż czekam na remake jedynki. I ogromny szacun dla całego community pracującego nad tłumaczeniem na angielski, bo wykonali świetną robotę. Dajcie znać, czy graliście albo planujecie zagrać w Fate Extra CCC. Zostawcie swoją opinię w komentarzu. Jeśli materiał się Wam podobał, to będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz suba. Zachęcam też do odwiedzin moich social mediów, Twitcha, Twittera, Discorda oraz Facebooka. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Na koniec zostawiam Was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!